Panie prezesie, niespodziewanie szybko zakończył się dla Campera tegoroczny sezon rozgrywkowy. Czy w klubie dokonaliście już analizy, czy też oceny tego sezonu?
Rzeczywiście sezon zakończył się dużo, dużo wcześniej. Liczyliśmy, że będziemy grać aż do turnieju finałowego i będziemy walczyć, tak jak było wcześniej w założeniach, o tą pierwszą ligę. Niestety nie udało się, to jest tylko sport. Jeżeli chodzi o analizę, to pierwsze analizy zostały już przeprowadzone. Z niektórymi zawodnikami już przeprowadziliśmy rozmowę, z niektórymi zawodnikami już doszliśmy do porozumienia, porozwiązywaliśmy kontrakty. W tej chwili mogę powiedzieć, że w drużynie Campera zostaje na pewno na 100% tylko 6 zawodników z tego składu, który grał w tym sezonie.
Czy możemy wymienić nazwiska tych zawodników?
Oczywiście bracia Kaczorowscy, Darek Szulik, Tomek Knasiecki, Jacek Obremski, Maciej Główczyński.
Sześciu zawodników to trochę za mało, żeby wystawić drużynę do nowego sezonu. Zatem rozumiem, że możemy spodziewać się sporych wzmocnień.
Na pewno tak, zdecydowanie. Tak jak tutaj można zauważyć, nie wymieniłem żadnego nazwiska rozgrywającego, żadnego z rozgrywających, więc te pozycje będą obsadzone nowymi ludźmi. Zastanawiamy się też nad drugim atakującym. Na pewno będzie też wzmocnione przyjęcie. No i środek, tak, bo w tej chwili zostają nam tylko dwaj środkowi.
Co z trenerem?
Oczywiście Jan Such.
Panie prezesie, w Wyszkowie spekuluje się, że celem Campera, to oczywiście był znany fakt, to były aspiracje do pierwszej ligi, ale spekuluje się w dalszym ciągu, że ta pierwsza liga w Wyszkowie zawita od września.
Czyli ja nie mogę powiedzieć w tej chwili ani tak, ani nie, dlatego że rozgrywki jeszcze pierwszej ligi i drugiej ligi trwają. Nie wiadomo, jaka będzie sytuacja w Polskim Związku Piłki Siatkowej, jeżeli chodzi o rozgrywki pierwszoligowe. Czy będzie ten podział na dwie grupy po 8 i tym samym 16 zespołów, czy też zrezygnuje się z tego i pozostanie 12 zespołów, więc nie mogę nawet powiedzieć w tej chwili, w której lidze będziemy grać. Ja myślę, że to się wyjaśni do końca tego miesiąca, początek maja powinniśmy już wszystko wiedzieć.
Tych sześciu zawodników, których Pan wymienił, w tej chwili dla nich to jest okres urlopowy, czy przygotowania w dalszym ciągu do nowego sezonu, czy też już się rozpoczęły, czy też będą już niebawem się rozpoczynały?
Ci zawodnicy, którzy zostają w klubie, w ogóle wszyscy zawodnicy dostali wolne w tym tygodniu przedświątecznym. Natomiast ci, którzy zostają, spotykają się tuż po świętach i następuje tak zwany cykl roztrenowania w tej chwili, który będzie prowadzony przez trenera Pszczonowskiego. Później zawodnicy najzwyczajniej w świecie dostają wolne, ale to nie znaczy, że nie będą nic robić, no bo będą mieć określone też zadania przez trenerów, które będą sobie mogli wykonywać we własnym zakresie w miejscach już zamieszkania. Natomiast jeżeli chodzi o przygotowanie do sezonu, to w zależności, czy będzie to pierwsza czy druga liga, rozpoczną się albo w połowie lipca, albo na początku sierpnia.
Wróćmy jeszcze na moment do tych ostatnich rozgrywek z Hajnówką. W czym upatruje Pan porażkę wyszkowskiej drużyny w fazie play-offu?
Przede wszystkim, tak jak wiemy, dotknęła nas fala kontuzji. Maciej Kalancewicz, Konrad Nasalski, dwaj przyjmujący, którzy złapali kontuzję przed tymi najważniejszymi meczami. Wcześniej bracia Kaczorowscy. Tak się nieszczęśliwie stało, że na jednym treningu obydwaj doznali kontuzji. Na szczęście nie takich groźnych, które nie umożliwiały im występu. Ci panowie grali, ale też wiedzieliśmy, że grają z urazem. Jeden i drugi. I tutaj chyba należałoby upatrywać przyczyn tej porażki. Aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że te występy nasze, już abstrahując od tych kontuzji, były dużo gorsze aniżeli wcześniejsze mecze, chociażby mecz tutaj nasz rozegrany jeszcze ostatni ligowy z drużyną Czarnych Radom.